I can't wait for Christmas.
Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was na kolejny vlogmas. Dzisiaj chciałabym Wam tutaj krótko opowiedzieć o filmach świątecznych, takich miłych, nastrojowych oraz takich, które tradycyjnie puszcza się w święta, ogląda się w święta, które są o tematyce świąt. Moim tutaj ulubionym faworytem, jeśli chodzi o komedie romantyczne i to polskie, jest film Listy do M. Bardzo lubię ten film, widziałam go już kilkanaście razy, ponieważ mam go na płycie, to wracam do niego co roku w okresie świątecznym. Ta płyta była dołączona do jakiejś gazety, ja już nie pamiętam, tu chyba nawet nie piszę do czego. No nieważne. W każdym razie bardzo lubię ten film. Pierwszy raz byłam na nim w kinie, jak był grany kilka lat temu, a teraz sobie odświeżam w okresie świątecznym. Troszeczkę irytuje mnie wielowątkowość tego filmu, że mamy różnych bohaterów, mniej lub bardziej lub wcale związanych ze sobą i ta akcja tak przeskakuje troszeczkę. Mnie to momentami irytuje, że to jest tak na siłę i za dużo i wolałabym na przykład jedną parę i bardziej się na niej skupić, ale z drugiej strony i tak jest śmiesznie, także tutaj rola jest spełniona, także ja Wam gorąco polecam, chociaż myślę, że wszyscy znają ten film, ale warto go sobie w tym okresie świątecznym odświeżyć. Jeżeli chodzi o Kevina, <laughs> to ja nie mam telewizora, w związku z tym ja go nie oglądam tak, jak on jest wyświetlany tutaj na święta co roku. Natomiast oczywiście widziałam, chyba najbardziej podoba mi się ta pierwsza wersja Kevin sam w domu, później już te kolejne Kevin sam w Nowym Jorku i tak dalej, to już nie do końca do mnie przemawia. Natomiast postać Kevina jest na tyle urocza i pocieszna i on jest niewiele starszy ode mnie, więc on był dzieckiem wtedy, kiedy ja, także tak z nostalgią ten film oglądam, ale nie powiem, żebym go oglądała co roku, tak jak mówię, no sporadycznie jak się trafi. Bardzo lubię również film pod tytułem Grinch, Świąt nie będzie i generalnie tutaj <laughs> chyba się kończy moja świąteczna lista przebojów. Pozostałe filmy jakoś tak nie zapadły mi w pamięć na tyle, żebym tutaj o nich wspominała. Jeżeli macie jakieś swoje świąteczne ulubione filmy, to koniecznie mi napiszcie w komentarzach. Może ja zainspirowana przez Was coś dopiszę do tej mojej świątecznej listy i chętnie sobie obejrzę w tym roku coś nowego albo coś, co znam i zapomniałam. Zobaczymy. Bardzo, bardzo jest to fajny czas na oglądanie filmów, bo mamy więcej czasu, możemy tak spokojnie usiąść właśnie przed laptopem w miłym towarzystwie z rodziną lub bez i wtedy sobie coś fajnego obejrzeć, gdzie w ciągu roku jesteśmy zabiegani i zagonieni i nie ma na to czasu. Także ja Wam polecam na święta listy do M, a Wy mi piszecie swoje propozycje i to już na dzisiaj wszystko. Do zobaczenia jutro, trzymajcie się, pa pa! Warto również zadbać o siebie i przygotować się na ten świąteczny czas. Także dzisiaj chciałabym Wam pokazać świąteczny manikir. Mam go teraz na paznokciach, a za chwilę